Drodzy siostry i bracia, Pan Bóg uczynił swoje słowo krótkim. To takie zdanie ojców Kościoła odnosi się właśnie do tajemnicy wcielenia, do tego, że Syn Boży, że prawdziwy Bóg stał się człowiekiem. I tak krótko chciałbym tę tajemnicę, wiadomo, niewysłowioną, skomentować w tej naszej sytuacji. Tu już od kilku tygodni wokół ołtarza są zgromadzone figurki Józefa Wilkonia, które zwykle tak non-stop stoją w naszym żłóbku czy szopce na zewnątrz kościoła. I myślę, że warto byśmy je potrafili naśladować. To bym chciał tak wyjaśnić na podstawie tego, co często przypomina ksiądz profesor Józef Naumowicz, mieszkający zresztą tu w naszym domu naprzeciwko kościoła, który też tą tajemnicę Bożego Narodzenia naprawdę skutecznie i myślę bardzo owocnie zgłębia. On przypomina niekiedy w swoich wypowiedziach taką protoewangelię świętego Jakuba, taki apokryf, a więc tekst, który nie jest tekstem natchnionym, natomiast wyraża wiarę, pobożność ludzi, wokół których czy wśród których on powstał w pierwszych wiekach. I ten tekst opowiada o tym, jak to Maryja właśnie spodziewając się narodzin tego dziecka, kiedy są narodzin Jezusa, kiedy są w Betlejem, widzi, że ten czas już jest bliski. Józef idzie szukać akuszerki, kobiety, która by w tym porodzie mogła pomóc. I kiedy wyszedł, szedł szukać tej pomocy, nagle tak zauważył, że cały świat, natura, ludzie tak zamarli, zatrzymali się. Ptaki w locie się zatrzymały, ludzie tak po prostu znieruchomieli, wszystko jakby się zatrzymało. I zrozumiał wtedy Józef, że właśnie stało się, że te narodziny się dopełniły, dokonały. I rzeczywiście tak ten apokryf dalej opowiada, że kiedy wrócił do Maryi z tą pomocą, już Jezus był narodzony. To jest apokryf, to jest tylko wyraz jakiejś ludzkiej pobożności, ludzkiego dociekania, nie Słowo Boże. Natomiast tak trochę odwracając i tak wracając do tych figurek, warto byśmy może jak ten świat w tym apokryfie, jak te figurki tutaj, potrafili się zatrzymać przy tajemnicy Bożego Narodzenia.
Zatrzymać też przy tych tekstach, które nam o tym Bożym Narodzeniu opowiadają. Kto był na pasterce, ten pewnie pamięta, że wtedy czytamy tekst z Ewangelii według świętego Łukasza. Taki, który powtarza, możemy powiedzieć, tę relację Maryi. Pełną ciepła, pełną, można powiedzieć, matczyną, pełną szczegółów mówiących o tym, jak to było, że przybywają pasterze. Taki piękny, plastyczny opis, który później jest taką piękną, bardzo niezwykłą inspiracją na przykład dla malarzy, by te sceny Narodzenia Pańskiego przedstawiać. Dzisiaj, kiedy słyszymy Ewangelię według świętego Jana, ten prolog, może nas zachwycać głębia tego. Tu słyszymy, że Jan pozostawia te szczegóły takie bezpośrednio związane z Bożym Narodzeniem, a przechodzi do tego teologicznego znaczenia, tego, co się stało. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. I to złożenie może nas zachwycać. Ksiądz profesor Waldemar Chrostowski na przykład tak zauważa, że Ewangelia Łukasza może na przykład zachwycać, inspirować malarzy, a to, co dzisiaj słyszymy, bardziej skutecznie wydaje się było odzwierciedlane w muzyce, że tutaj kompozytorzy potrafili piękno, głębie wyrazić czy przeczuć to, co dzisiaj w Ewangelii słyszymy. I myślę, że ważne, żebyśmy sobie to uświadamiali, że Pan Bóg ma nam tak wiele do powiedzenia, że w sumie nigdy tego tak do końca nie jesteśmy w stanie wyczerpać. I to jest też taka wielka nadzieja, wielka radość dla nas, żeby sobie to uświadomić. I jednocześnie to jest znowu tak wspaniała nowina, że niekiedy ludzie ją aż odsuwają od siebie, że to się wydaje niemożliwe, żeby to było aż tak realne, aż tak rzeczywiste. I tutaj w tej perspektywie krótki fragment chciałbym z Józefa Ratzingera, jeszcze jako kardynała działającego w Monachium, przytoczyć. On w roku 78 tak mówił w czasie homilii właśnie w dzień Bożego Narodzenia.
Dziś te zdania dotyczące właśnie Bożego Narodzenia nie znaczą już w chrześcijaństwie zbyt wiele. Wydają się nam zbyt wielkie i zbyt odległe, żeby mogły określać nasze życie. I ich odsunięcie na bok lub lekkie przesunięcie wydaje się niemalże swoistym chrześcijaństwem, drobnym przewinieniem, czyniąc z syna rzecznika. Używa się wymówki, że to wszystko jest tak bardzo odległe, że nie potrafimy już nigdy ująć w słowa i ostatecznie rozpoznać. Poza tym stworzyliśmy sobie pewne wyobrażenie o tolerancji i pluralizmie i dlatego fakt, że prawda się nam rzeczywiście objawiła, wydaje się być atakiem na tolerancję. Ale kiedy tak myślimy, to wówczas wygaszamy prawdę, to wówczas czynimy człowieka istotą pozbawioną prawdy i samych siebie oraz świat wpychamy w pustą dowolność. Wtedy zaprzeczamy zbawczemu aspektowi Bożego Narodzenia, mianowicie temu, że istnieje światło, że się ono ukazało i że ukazała się nam droga, która prawdziwie jest drogą, ponieważ jest prawdą. Chciałbym do tego zachęcić, byśmy tę prawdę Bożego Narodzenia zgłębiali rzeczywiście. Może w te dni, kiedy mamy więcej czasu. Dzisiaj mamy, wiadomo, ten dzień wolny, daj Boże, skoro tutaj jesteśmy, jutro. I warto tę oktawę Świąt Narodzenia Pańskiego tak wykorzystać, jak mówię, jak te nasze figury, które no cały ten okres Bożego Narodzenia tutaj trwają, tak niejako nas zachęcając, byśmy przy tym żłóbku Pana Jezusa pobyli. I też te paradoksy zgłębiali. Tak jak słyszeliśmy w antyfonie na początku tej mszy świętej, ksiądz Wojciech mówił w odniesieniu tego dziecięcia, że na jego ramionach spoczęła władza. Tymczasem, kiedy patrzymy na noworodka, <clears throat> na niemowlę, nie kojarzy nam się to z tym obrazem, że to jest ktoś, kto w swoich ramionach dzierży władzę. Natomiast Pan Bóg właśnie w takim pokornym znaku, w tej rzeczywistości do nas przychodzi, w tej szalonej miłości do nas. Myślę, że warto, byśmy tym się zachwycili. I kiedy tak będziemy potrafili się zatrzymać przy tym żłóbku, no rzeczywiście ta radość, to przyjęcie prawdy będzie odnawiało nasze życie. Obyśmy tego naprawdę rzeczywiście w te święta Bożego Narodzenia i w perspektywie w całym naszym dalszym życiu coraz bardziej doświadczali. Amen.